Cześć, dzisiaj otwieramy magazyn Pokemon, oficjalny magazyn, który jest dystrybuowany na rynku polskim i zobaczymy, co można znaleźć w środku, jak już w końcu się do niego dostaniemy. Oczywiście poza dwoma boosterkami, które już na pierwszy rzut oka można zauważyć w opakowaniu. Opakowanie jest solidne i trwałe, ale niestety karty mogą ulec uszkodzeniu w środku, jak i magazyn, jeżeli będzie źle przechowywane w sklepie, albo jeżeli ktoś po prostu będzie się z tym nieostrożnie obchodził. Co mamy w środku? Jakieś zabawy, pewnie dla dzieciaków. Bardzo dużo różnych ewolucji Eevee. Informacja o Alakazamie i o Weevil. Tak, oczywiście standardowo. Gra Pokemon Legends ZA. Mega ewolucje, czyli informacja o najnowszych mega ewolucjach. Mam Mega Absola, Mega Charizarda, Mega Lucario, Mega Ampharosa. Kolorowanki, no więc to raczej nie jest magazyn dla dorosłych. Informacja o Darkraiu, no i kozackie plakaty, ale raczej też dla dzieciaków. I dalej informacje o Pokemonach, gadżety, zagadki i tego typu rzeczy. No dobra, mało informacji i ciekawostek dla osób starszych, ale coś, co tygryski lubią najbardziej, czyli dwa boosterki Funpack, z których każdy zawiera po 3 karty i bierzemy się za ich otwieranie. Nie wiem, czy tutaj w tych kartach się cokolwiek przekłada, czy nie. Ja nagrywam w formie pionowej, bo tak jest mi po prostu łatwiej. No ale mam nadzieję, że nie będziecie mieli nic przeciwko. Czyli co? Pierwszy Miltank. Mamy Kirla, oczywiście też Pokemon, którego mamy, i Litleo, w sumie w Reverse Holo. Całkiem nieźle, bo nie spodziewałem się tutaj żadnych specjalnych kart. A mamy ładną kartę Reverse Holo. I drugi boosterek.
Też trzy karty w środku. Już wiem, że nie każdy z tych magazynów ma po dwa boostery w środku. Czasami są tam inne gadżety. Na razie wiem, że mają minimum jeden booster. Więc zobaczymy, co nam wydropi. Panery, Namil i ostatnia karta. Znowu reverse Holo Stonjourner. No, więc tak przedstawia się zawartość magazynu Pokémon. Dzięki i do zobaczenia następnym razem.